Podaję telefon osobie, która wiecznie mówi: Jezus, jak mnie wszystko boli.
Przekazuję telefon osobie, która wiecznie, codziennie, pięć razy dziennie pije kawę. No jak nieprawda?
Nieprawda. Nieprawda, jak jestem u ciebie, to rzadko piję, bo nie masz.
Codziennie pije kawę.
Podaję telefon osobie, która mówi, że jest sportowcem i powinna się zdrowo odżywiać, a jest w stanie zjeść cały słoik Nutelli albo jakiegoś kremu naraz, albo paczek ciastek, wszystko naraz.
Nie, nie, to są pomówienia. Ja proszę, nieprawda. Y, Najwyżej pół słoika, nie całe.
Prawda.
Tak gramy, tak? No dobrze, dobrze. Podaję telefon osobie, która wiecznie narzeka. Wszystko jest zawsze źle. Albo ktoś jej źle zrobił rzęsy, albo ktoś jej źle zrobił włosy. Za każdym razem wszystko jest źle.
Mhm.
<laughs> Prawda, oczywiście prawda.
To nieprawda jak coś. Nieprawda.
Prawda.
Nie. Podaję telefon osobie, która jak wkręci się w jakiś serial i go ogląda, to nic do niej nie dociera i nie da się z nią rozmawiać, bo